Kilkanaście dni temu otrzymaliśmy pierwsze informacje odnośnie nieprawidłowości, do których miało dochodzić w sztumskiej komendzie policji. Mowa o zakupie paliwa za służbowe pieniądze, które nigdy do komendy miało nie trafić. Jak podały wczoraj fakty T V N, te nieprawidłowości mogą tyczyć się nawet siedemnastu tysięcy litrów takiego paliwa. Sztumska policja obecnie sytuacji nie komentuje, jednak prokuratura Gdańsk-Śródmieście wszczęła postępowanie w kierunku przywłaszczenia bądź kradzieży paliwa.
Za co grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Na początku września bieżącego roku Prokuratura Rejonowa Gdańsk-Śródmieście w Gdańsku wszczęła śledztwo dotyczące nieprawidłowości w zakresie rozliczania zakupionego paliwa przez jedną z komend policji.
Prokuratura obecnie szacuje, ile litrów paliwa zaginęło i tym samym jak duże są straty związane z jego zakupem. Na tym etapie są przesłuchiwani świadkowie, jednak nikt jeszcze nie usłyszał zarzutów. Komenda Wojewódzka w Gdańsku ósmego września poinformowała nas, że stwierdziła pewne nieprawidłowości związane z funkcjonowaniem jednostki. Owe nieprawidłowości są także źródłem zainteresowania Biura Spraw Wewnętrznych Komendy Głównej Policji. Z naszych nieoficjalnych informacji wynika, że prowadzona kontrola ma także wyjaśnić, czy w sztumskiej komendzie dochodziło do innych nieprawidłowości. Obecnie funkcjonariusze badający sprawę paliwa mieli już sprawdzić dokumentację z ostatnich dwóch lat, lecz prawdopodobnie okres kontrolowanych wydatków będzie dużo dłuższy. Osoba, z którą rozmawialiśmy, przyznaje, że jest wysoce prawdopodobne, że komendant sztumskiej policji zostanie odwołany.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?